Caveball pięć, co ty wyprawiasz?
Gówno, atakuję cię, bo was nienawidzę.
Zostaw Turcję, ty pomarańczowy pedale. Dobra, jednak prze...
Nie ma żadnego przepraszam. Kto ze mną zadrze, ten już ginie.
Ekstraman.
Co się dzieje, boyfriend?
Nie podoba mi się zachowanie tych cawebalców, bo piątka widzę, że zaatakowała Azerbejdżan, bo nazwał go pomarańczowym pedałem.
No to będziemy musieli niestety zrobić na nich napad wojenny R P G.
To ja może pójdę po Hel, to dołączy do nas.
Ty chyba żartujesz. Hel nie może wyjść ze swojego świata, on nie lubi dnia.
Może albo wcale mogę mu dać parasol z Minecrafta.
Rzeczywiście, dobra, to ja idę z tobą.
Turcja, zrób mi stumetrowego kebaba z ostrym sosem, bo jestem głodny.
Jakiego kebaba? O czym ty gadasz?
Ktoś ty za jeden? I gdzie jest Turcja? Chwila, czy ty go rozbałeś?
Po pierwsze jestem Caveball pięć, po drugie zaatakowałem Turcja, bo was wszystkich nienawidzę i po trzecie teraz twoja kolejna śmierć.
Ha ha ha, ale ten pomarańczowy z zapomniał o tym wyspie. Czas zaatakować Tunezję.
Czekaj, co?
Ała, co ty robisz?
Atakuję cię.
Ale dlaczego to robisz? Ja ci nic nie zrobiłem.
Bo tak lubię.